Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o książce, którą trafiłem za całe cztery złote w jednej ze składnic taniej książki i nazywa się ona Wayne, Mściciel z Gotham, autorstwa Tracy Hickman, i muszę przyznać, że skusiłem się z powodu tego autora, który, no, jakby nie patrzeć, jest jednym z współautorów cyklu Dragonlance i jednego z moich ulubionych, który nie został do, wydany do końca w Polsce, czyli Brama Śmierci. I jak widzicie z okładki, jest to książka o Batmanie. Pisze tu jedyna powieść o Batmanie, ale nie do końca to tak jest, ponieważ Batman doczekał się kilku książek na podstawie adaptacji scenariuszy. Myślę, że ten chwyt marketingowy ma zasugerować, że jest to jedyna oryginalna powieść o Batmanie. Nie wiem, może nie śledziłem tego tematu nigdy tak dokładnie, ale no, skusiłem się i nie żałuję. Książeczka jest fajna, ma klimat przede wszystkim, bo mamy tu połączenie takiego, takiej powieści kryminalnej noir z he, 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 nie wiem jak to nazwać, technobełkotem batmanowym, czyli gadżety, gadżety i technologie, których świat nie widział. I jest to całkiem sprawne połączenie. No. Mamy tu jakby prowadzenie śledztwa przez Batmana. Mamy trochę wglądu w to, kim jest Bruce Wayne i jak mroczną postacią jest, a raczej jak tragiczną. I mamy skok w przeszłość, gdzie poznajemy trochę historii Thomasa Wayne'a, czyli ojca Batmana, i który jest tak jakby trochę odczarowany. Jest zdjęty z piedestału, bo okazuje się, że jest to zwykły człowiek, który miał swoje pragnienia i można powiedzieć wręcz momentami nieco mroczne ambicje. I jest to skonfrontowane z poglądami na niego jego syna, czyli Bruce'a. Bardzo mi się to dobrze czytało i przede wszystkim klimatyczne. Na początku było troszkę ciężko, ponieważ pan Tracy Hickman no, mimo wszystko pisze to dość specyficznym językiem i momentami ciężko się na niego przestawić. A i są momenty, w których zastanawiam się, co ja właściwie czytam, ale jest to zrobione na takiej zasadzie, że to się wszystko potem ładnie składa w całość i ta książka i jej fabuła ma sens od A do Z. I ja to kupuję. Naprawdę sympatyczna książka, którą mogę Wam polecić, w szczególności jeżeli jesteście fanami Batmana, bo dowozi, tak to chyba można określić. Jest interesująca, nie jest bezsensowna, ma na siebie pomysł i o ile gdzieś tam pewne elementy fabuły jak najbardziej przewidziałem, to nie wykłada wszystkich kart na stół od razu i jesteśmy ciekawi, jak ta sprawa się rozwiąże i o co w niej chodzi. I chyba tyle. Obiecałem wam legendy, legendy będą, ale troszkę później, bo wymagają troszkę więcej ode mnie czasu i skupienia. Jeszcze raz. Wayne, Mściciel z Gotham, można dorwać za cztery do jakichś dwudziestu złotych i jak jesteś fanem uniwersum D C, jesteś fanem Batmana, myślę, że nie zawiedziesz się tą pozycją i możesz ją śmiało przeczytać, zakupić, przeczytać i dołączyć do kolekcji. Dzięki, trzymajcie się.